Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj pan Jan Michał Wawrzków, nasz rodak zamieszkały w Kanadzie, kończy równo sto cztery lata. Mówię dzisiaj, ponieważ nagrywam w piątek, ale filmik będzie udostępniony jutro, czyli w sobotę, tak więc proszę się nie dziwić. Ale nagrywam to akurat dokładnie w dniu urodzin pana Jana, a już jakiś czas temu zwrócił się do mnie pewien działacz Młodzieży Wszechpolskiej z Poznania z prośbą, żebym nagrał właśnie dla kolegi Jana życzenia z okazji tej rocznicy urodzin. No, akurat dzisiaj jest okazja w studio nagrań Polonia Christiana w Krakowie, tutaj nagrywam to, ale postanowiłem to inaczej, nie, nie, nie robić krótkich życzeń, tylko poświęcić filmik w ramach mojego wideoblogu, bo jest pewna sprawa, która mi leży mocno na sercu, a na końcu pozwolę sobie złożyć naszemu drogiemu i czcigodnemu solenizantowi życzenia. Otóż no nie wiedziałem o istnieniu pana Jana do, właściwie do niedawna, natomiast wcześniej już miałem wielką przyjemność i zaszczyt poznać najstarszą wszechpolkę, panią Marię Mirecką-Loryś, panią major Marię Mirecką-Loryś, przedtem kapitan. Pani Maria walczyła w Narodowej Organizacji Wojskowej w czasie wojny, była też o, taką szefową Związku Kobiet tej, tej Narodowej Organizacji. No, potem po wojnie emigrowała do Stanów Zjednoczonych, no po prostu salwując się przed prześladowaniami ze strony komunistów, wiadomo jak to było, ale wróciła do kraju i co chcę powiedzieć, obydwoje. Pani Maria, o ile się nie mylę, niedawno skończyła sto pięć lat, czyli jest nawet starsza od pana Jana nieco, ale są prawie że rówieśnikami. Obydwoje pochodzą z naszego królewskiego Lwowa. No, Lwów tutaj chcę też jeszcze się, jeszcze ukłon zrobić w kierunku tego miasta. Lwów ma kolosalne znaczenie dla naszej historii i kultury. Mówi się przeważnie, że Wilno i Lwów to są kresy. No kresami były przez dwadzieścia lat tylko. dwadzieścia lat międzywojennych. Teraz to nawet kresami nie są, bo są poza granicą, tak?
Kresami wschodnimi stały się Białostocczyzna, powiedzmy, czy Lubelszczyzna. Ale w ciągu wieków Wilno i Lwów to nie były żadne kresy, tylko to była Polska centralna. Lwów sytuował się bliżej granicy zachodniej aniżeli wschodniej. No niewiele bliżej, ale, ale nieco bliżej. Także to żadne kresy wschodnie nie były w ciągu wieków. Przeciwnie, a Lwów nie tylko, że był usytuowany w miejscu centralnym naszej Rzeczypospolitej, no na południu, ale, ale w sensie wschód-zachód w miejscu centralnym, to stanowił w ciągu wieków najpoważniejsze dla naszych dziejów i naszej kultury centrum naukowe i kulturalne. Wiadomo, wiele szkół naukowych było takich warszawsko-lwowskich, ale zawsze jak się mówi szkoła warszawsko-lwowska, to głównie chodziło o Lwów. Profesor Twardowski, tam jego, jego uczniowie, prawda, i różne szkoły lwowskie w najrozmaitszych dziedzinach. Ale to był ukłon w stronę Lwowa, który też mam nadzieję, że naszego drogiego solenizanta ucieszy. A poza tym pragnę to podkreślić, że zarówno pani Maria, pani major Maria Mirecka Loryś, jak i pan Jan Michał Wawrzków, obydwoje są żarliwymi katolikami, takimi gorliwymi, żarliwymi katolikami, a także gorącymi polskimi nacjonalistami i patriotami. To znaczy, że gorąco kochają własny naród i własną ojczyznę. Nie mylić na miłość boską tego z żadnym jakimś tam szowinizmem, czyli niechęcią w stosunku do innych, czy wrogością do innych narodów, z żadnym tam rasizmem, ksenofobią, bzdura totalna. Polski nacjonalizm nie miał nigdy nic z tego w sobie, ponieważ dla polskich nacjonalistów najwyższą wartość zawsze stanowił i, i najwyższy punkt odniesienia stanowił Pan Bóg. Bóg na pierwszym miejscu, nie naród. Naród podporządkowany Bogu. Naród owszem, z całego serca kochamy, ale dla nas najważniejszym, najważniejszy jest Pan Bóg i temu jest wszystko podporządkowane. Jeżeli taki porządek, taki ład panuje w sercach nacjonalistów, no to nie, nie, nie powstanie z tego żaden chory nacjonalizm, jakieś wypaczenie, karykatura. I właśnie polski nacjonalizm tradycyjnie, historycznie jest od tego wolny, to jest piękny. No i właśnie tych dwoje naszych bohaterów, stopięcioletnia pani Maria i stucztero od dzisiaj letni pan Jan, są jakimś wzorem, odniesieniem dla, dla następnych pokoleń. I to chcę podkreślić. Jako wzorowi katolicy i Polacy, wzorowi, prawda, żarliwi katolicy i wzorowi y, gorący, tacy zaangażowani polscy nacjonaliści i patrioci powinni być dla nas wszystkich wzorem. Do czego zmierzam? Pragnę zachęcić młodzież. Bardzo mnie to cieszy, że Młodzież Wszechpolska za, zainteresowała się tym, jak odkryła, że tam pan Jan żyje w Kanadzie, że starają się nawet zorganizować wyjazd do Kanady, żeby poznać, żeby nagrać wywiad. No to jest piękne. To jest balsam w moje kap- zarówno kapłańskie, jak i polskie serce. Bardzo wam dziękuję, kochani, za to zainteresowanie. I kładę na serce to wszystkim młodym. Kochani, pielęgnujcie, ceńcie sobie ten dar bezcenny, jaki stanowią przedstawiciele starszych pokoleń, a zwłaszcza ludzie w tym wieku, jak pani Maria czy pan Jan. Tu przez nich mówią pokolenia. W ten sposób, jeżeli sięgamy pamięcią, jeżeli mamy kontakt żywy z przedstawicielami tych starszych pokoleń, to odkrywamy też własne korzenie, czerpiemy soki żywotne z tej gleby, z której wyrastamy. Dlatego ci starsi przedstawiciele Kościoła, narodu, naszych rodzin i tak dalej stanowią skarb bezcenny, który powinniśmy szanować, czcić i ze wszech miar pielęgnować. To jest jedna strona medalu. Druga strona medalu, kochani, tu się pragnę zwrócić do moich rówieśników i jeszcze starszych pokoleń. Kochani, nie grzeszmy zazdrością, nie zazdrośćmy nigdy młodym ich młodości. To jest najgorsze, co możemy zrobić. Nie tyle dla nich, ile dla siebie. Jeżeli ktoś, jeżeli zazdrościsz młodemu człowiekowi, jeżeli zazdrościsz młodym ich młodości, no to pozbawiasz siebie możliwości przekazania im jakiegoś dobra, wręcz przeciwnie, zniechęcasz ich, ale przede wszystkim niszczysz samego siebie. Strasznie. Stajesz się zgryźliwym takim antypatycznym tetrykiem, zamiast emanować radością i tracisz, sam tracisz. Przeciwnie, kochani, namawiam was do tego. Żyjcie, cieszcie się tą młodością młodych pokoleń. Cieszcie się nimi, ich młodością. W ten sposób sami siebie też duchowo odmładzacie. W ten sposób napełniacie swoje serca radością. Niech was cieszą młode pokolenia i starajcie się im jak najwięcej, ile potraficie przekazać, tak jak to robią właśnie takie osoby jak wspomniana pani Maria, czy nasz dzisiejszy dostojny jubilat pan Jan.
I to jest, to jest to, co chciałem tu w tym filmiku krótko przekazać. Kochani, stanowimy sztafetę pokoleń. I to jest niezmiernie istotne, żebyśmy nie przerywali tego łańcucha, żeby ta sztafeta trwała. Ma się dokonywać tradycja, czyli przekazywanie z pokolenia na pokolenie, powtarzam to do znudzenia, z pradziada na dziada, z dziada na ojca, z ojca na syna, z syna na wnuka, z wnuka na prawnuka i tak dalej. To musi trwać. Tradycja, czyli przekazywanie niezmiennych wartości i zasad musi być żywa. Ona musi trwać, inaczej zginiemy. Tradycję trzeba podtrzymywać, podsycać, pielęgnować. I dlatego tak bezcennym darem dla nas są przedstawiciele starszych pokoleń, zwłaszcza tacy wspaniali katolicy i Polacy, jak pani Maria i pan Jan. Z nich bierzmy przykład i sami starajmy się w tej sztafecie pokoleń być jak najbardziej aktywnymi, czerpać wiedzę, przekaz wartości od starszych pokoleń i młodszym przekazywać je również i przekazywać w jak najlepszej postaci. Niech to dobro będzie przez każdego z nas pomnażane, doskonalone, ale jednocześnie przekazywane wiernie, zgodnie z odwieczną misją, którą powierzył nam Pan Bóg. A teraz pozwolę się zwrócić do naszego czcigodnego, drogiego jubilata. Wielce szanowny i drogi Panie Janie, przede wszystkim w tym dniu pańskich urodzin pragnę z całego serca życzyć Panu tego, co najważniejsze. Uwaga, nie, nie, nie zdrówka, jakby niektórzy się spodziewali, żadnego. Zdrowie nie jest najważniejsze, chociaż tego Panu z całego serca życzę, ale przede wszystkim zbawienia. A na drugim miejscu, jeżeli w co zresztą nie wątpię, to nie, nie przeszkadza pańskiemu zbawieniu, bo wiem, że pan jest gorliwym katolikiem, rozmodlonym, rozkochanym w Panu Bogu, więc życzę panu również jak najlepszego zdrowia, żeby pan nam żył jak najdłużej, bo jest nam pan potrzebny. Tacy ludzie jak pani Maria i pan są nam niezmiernie potrzebni, stanowią skarb, bogactwo. Dlatego życzę panu z całego serca jak najdłuższego życia, oczywiście w warunkach jeszcze takiej sprawności. No i życzę zrozumienia, szacunku, czci, uznania ze strony wszystkich młodszych. I niech Panu Pan Bóg we wszystkim, na każdym kroku, w każdym miejscu i w każdym czasie błogosławi.